Jeżeli jesteś menedżerem, przedsiębiorcą albo freelancerem, który prowadzi własną jednoosobową działalność i widzisz, jak na barkach piętrzą ci się dziesiątki, jak nie setki zadań w codzienności, którą musisz atakować sam lub z zespołem, to przez ostatnie dwanaście trzynaście lat prowadząc moją działalność gospodarczą, a później transferując to wszystko do spółki, wypracowałem taki zestaw dwunastu narzędzi, którymi posługuję się na porządku dziennym, żeby tą swoją pracę realizować szybciej, sprawniej, efektywniej, sprytniej nawet czasem i po prostu robić więcej w tym samym czasie. Dlatego dzielę się dzisiaj z Tobą tą moją listą dwunastu takich online'owych narzędzi, które możesz też wykorzystać do tego, żeby swoją pracę po prostu robić wydajniej i sprawniej, tak jak przedsiębiorca, który jest technikiem, informatykiem z doświadczenia i który rzeczywiście tą technologię wtłacza praktycznie codziennie na porządku dziennym w swoją pracę. Dlatego zapraszam do oglądania. Takim podstawowym narzędziem, które wykorzystuję w ogóle w moim arsenale przedsiębiorcy, o którym też już na tym kanale mówiłem, jest Nozbe. I Nozbe jest takim moim zbiorniczkiem, kontenerkiem na wszystkie rzeczy, które trafiają do mnie na biurko. Czy to jakieś zadania od osób, z którymi pracuję, czy to jakieś moje własne pomysły, czy to maile, którymi jeszcze nie wiem, jak się zająć. Najpierw trafiają do Nozbe, tam do takiego miejsca zwanego inboxem i z tego miejsca dopiero są dzielone i układane na projekty, którymi za chwilę dopiero się zajmuję w jakikolwiek sposób. W pierwszej kolejności wszystko trafia do Nozbe i potem, jak nabierze trochę mocy urzędowej, jak już zdecyduję, czy to właściwie będzie coś z tym robione, czy nie, deleguję to dalej, czy to na Trello, czy to do osób, z którymi pracuję, czy to po prostu usuwam albo archiwizuję, jeżeli się okazuje, że ten pomysł był bez sensu. Także pierwsza rzecz, Nozbe. Kojarzysz Nozbe? Drugie narzędzie, które wykorzystuję naprawdę nagminnie na porządku dziennym, to jest taka aplikacja, która się nazywa Scanner Pro. I Scanner Pro służy mi do tego, żeby raz na dobrze, na całe życie pozbyć się latających świstków, papierów, dokumentów, faktur i różnego rodzaju rzeczy, których nie chcę dotykać w wersji fizycznej, a chcę mieć je zarchiwizowane w wersji cyfrowej. Scanner Pro to jest po prostu wirtualna aplikacja skanera, którą mam w swoim telefonie. Ja używam iPhone'a jedenaście mega starego, który swoją drogą już też przeżył troszkę. I wewnątrz mojego telefonu mam tą aplikację i skanuję, ale to, co jest najpiękniejsze w korzystaniu z tej aplikacji Scanner Pro, to nie to, że skanuję te wszystkie rzeczy i mam je po prostu w tym skanerze, to to, że mogę się ich raz na zawsze pozbyć, tych wszystkich papierów. U mnie to wygląda tak, że każda rzecz, która do mnie trafia, jest najpierw przepuszczana przez Scanner Pro i ląduje natychmiastowo do pudełka po butach, gdzie mam te rzeczy poodgradzane miesiącami. Więc gdybym potrzebował wrócić do jakiegoś pisma, faktury czy czegokolwiek, co wcześniej zeskanowałem, patrzę sobie do tego pudełka na przegródkę tego miesiąca i mogę to odkopać. Ale ze Scanner Pro mam jeszcze dwie proste automatyzacje. Jedna, która prowadzi te pliki do dysku Google, a druga, która w razie potrzeby robi z tych plików zadania na Trello. No i teraz w zależności od tego, czy robicie to sami, czy jakby macie kogoś, kto wam w tym będzie wspierał, Możecie sobie uruchomić taką automatyzację na zasadzie, jeżeli wpadają do mnie takie pliki, to rób z nimi to i to, a jeżeli macie osobę, która się tym zajmuje dla Was, to możecie sobie poprosić ją o to, żeby ona robiła tą wstępną rozkminę na temat, jak się z tym plikiem zachować i co dalej z nim zrobić. Tym sposobem, zamiast myśleć nad każdym dokumentem urzędowym, czy fakturą, czy czymś, co przyjdzie do Was w wersji papierowej, delegujecie to po prostu w całości do osoby, która się tym dla Was zajmuje, a jeżeli potrzebuje Waszego zaangażowania, no to wtedy Was woła i rozkminiacie to wspólnie. Kolejna rzecz, która tak naprawdę pozwala mi w taki uporządkowany sposób prowadzić dni, tygodnie i miesiące w mojej codzienności, to jak się pewnie zaraz bardzo zdziwicie, kalendarz. Ale nie taki zwykły kalendarz, tylko kalendarz Google, który synchronizuje w moim kalendarzu kalendarze innych. Mam tam zapięte kalendarze administracji, w którym mamy urodziny zespołu, yy, mamy ważne wydarzenia, które się muszą w ciągu miesiąca wydarzyć, takie jak na przykład płacenie podatków, mega ważna rzecz. Plus mamy tam też pozapinane częste spotkania z klientami w obszarach spotkań projektowych, czy nawet spotkania sprzedażowe. Jeżeli chcę zobaczyć, mogę zobaczyć jeden taki kalendarz, który mamy, w którym wszyscy nasi handlowcy są synchronizowani w jednym kalendarzu i widzę, kiedy jakie spotkania odbywają. Taki kalendarz Google i spojrzenie na niego pozwala mi wydobyć taki puls firmy i zobaczyć, jak się rzeczy dzieją. I kalendarz jest dla mnie takim lifehackiem na wprowadzanie nowych rutyn w życie. Jeżeli chcę, żeby coś się wydarzało w powtarzalny sposób i żeby na przykład jakąś rutynę, tak jak nagrywanie na YouTubie, czy poranne spotkania, czy wyjście na siłownię wydarzało się wystarczająco często, to dodaję sobie je do kalendarza, blokuję na to czas i traktuję to jako świętość. Jeżeli coś dodaję do kalendarza, to znaczy, że to się ma zacząć wydarzać i w tym czasie też nie można mi wbić żadnego spotkania. Ja nie mogę sobie innej rzeczy zaplanować, więc jeżeli chcę się nad czymś skupiać w sposób cykliczny i rutynowy, no to właśnie kalendarz jest takim rozwiązaniem, które mi to umożliwia. Kolejna aplikacja, której używamy nagminnie w naszej organizacji, to Trello. I Trello jest na tyle elastyczne i na tyle proste, że osobiście nie znalazłem jeszcze lepszego narzędzia do zarządzania zadaniami niż Trello. W alternatywie do takich rozwiązań jak ClickUp, czy Asana, czy nawet Basecamp, Trello jest tak masakrycznie proste, że nawet klient, który nie jest techniczny, może do nas na takie Trello dołączyć i zacząć pracować we wspólnym miejscu razem, zamiast nam delegować rzeczy na przykład mailem. Więc Trello wykorzystujemy do bardzo wielu rzeczy, od systematyzowania działań sprzedażowych, na przykład odwzorowując na Kanbanie etapy procesu sprzedażowego, przez działania projektowe w różnego rodzaju realizacjach dla naszych klientów, od tworzenia stron, przez content marketing, do moich prostych inicjatyw, gdzie pracuję na przykład z Pauliną nad tym, żeby systematyzować działania operacyjne w firmie. Jeżeli coś się w firmie dzieje, to zdecydowanie musi pod to powstać Trello, na którym mamy wszystkie zadania rozpisane i w Kanbanie monitorujemy przebieg ich e, działań. Więc Trello jest czymś takim, co jest wystarczająco proste, żeby się w nim wszyscy połapali, a fajne i elastyczne do tego, żeby można było w nim wiele różnych inicjatyw prowadzić. Kolejne narzędzie, które towarzyszy mi jeszcze od moich dawnych czasów etatowych, czyli teraz już pewnie z blisko dwanaście trzynaście lat, to narzędzie do logowania czasu pracy. Na początku był to Harvest, potem był to Toggl, a teraz korzystamy z takiego narzędzia, które nazywa się Clockify. I mega polecam Wam Clockify'a, mega polecam Tobie Clockify'a, jeżeli chcesz monitorować, gdzie idzie Twój czas w zadaniach, nad którymi pracujesz. Jeżeli masz Trello i w ramach Trello są jakieś karty, w których robisz różne rzeczy, to te karty są prawdopodobnie w jakiś sposób ponazywane. Zaprojektowanie czegoś, napisanie jakiejś treści, wdrożenie czegoś, zrobienie zdjęć, nagranie filmu, edycja filmu. I te zadania mogą być bezpośrednio odwzorowane właśnie w takim narzędziu jak Clockify. Wtedy za każdym razem, jeżeli robisz jakieś zadanie, to możesz kliknąć na nie i dać loguj czas pod tym zadaniem. I wtedy w Clockify'u, w tym narzędziu obok, które funkcjonuje jako taki time tracker cały firmowy, możesz widzieć, jak i kiedy i nad czym wszyscy pracują. No to jest niebywała rzecz mieć wgląd w to, gdzie idą godziny firmy, polegając na czymś więcej niż tylko opiniach osób, które nad tymi rzeczami pracowały, prawda? Możesz zobaczyć na żywo, nad czym pracują, zobaczyć post factum, nad czym pracowali i ile te rzeczy zajmowały i dzięki temu być w stanie lepiej te rzeczy wyceniać w przyszłości dla swoich klientów, no i oceniać, czy zajmują tyle czasu, ile powinny. Więc Clockify jako narzędzie, które daje Ci raporty z tego, jak ludzie pracują, jak Ty pracujesz, jest czymś niebywałym, jeżeli chodzi o śledzenie rentowności projektów, czy weryfikowanie, na czym my właściwie zarabiamy i ile, bo ten czas w pewnym momencie po prostu przekłada się na pieniądze. Nie wiem, jakie są Twoje doświadczenia z organizowaniem księgowości w firmie, ze współpracą z biurem rachunkowym, czy w ogóle monitorowaniem tego, jak biuro rachunkowe działa, ale od czasu, kiedy zacząłem korzystać z Infaktu, zauważyłem, że ta księgowość nie musi być tylko takim jednorazowym, comiesięcznym zgłoszeniem tego, co się w niej wydarzyło i ile jest podatków do zapłacenia. Aplikacja Infaktu, ta, którą dają Ci do dyspozycji, jak zaczynasz pracować z Infaktem jako biurem księgowym, daje dużo więcej możliwości przedsiębiorcy wglądu w to, co się w jego księgowości dzieje. Infact pozwala Ci księgować faktury kosztowe i rozczytywać je automatycznie, rozpoznając to, co na tych fakturach jest, czyli nie musisz przepisywać tych wartości sam. W drugiej kolejności daje Ci cały system generowania przychodów i wystawiania tych faktur, jednocześnie z powiadomieniami i windykowaniem tych faktur. Pozwala Ci widzieć statystyki na bieżąco Twoich kosztów i przychodów i to wszystko jeszcze zanim Twoja księgowa w ogóle w ten system zajrzy. Infact robi dużo rzeczy proaktywnie, rozpatrując Twoje faktury przychodowe, rozpatrując Twoje faktury kosztowe i na bieżąco daje Ci taki trochę puls w statystyki firmy i finanse, które możesz widzieć wcześniej niż tylko raz na koniec miesiąca, kiedy księgowa to wszystko przejrzy. Plusem dodatkowym jest to, że właśnie w ramach Infaktu masz też księgową, która ogląda te twoje dokumenty, zatwierdza, wywala, porządkuje i zwyczajnie robi to, co księgowa powinna, czyli księguje. Ale mimo to Infact jako aplikacja, która działa samoistnie, bez księgowego, dodaje Ci prawie coś w rodzaju dyrektora finansowego, który może po prostu powiedzieć Ci o tym, co się dzieje w Twojej firmie finansowo. Kolejne narzędzie to aplikacja Make. To jest taka alternatywa do aplikacji Zapier. Make i Zapier to są narzędzia pozwalające automatyzować różnego rodzaju procesy. Możesz sobie z Make'iem połączyć kilka różnych aplikacji, które wystawiają swoje A P I, czyli takie końcówki do zarządzania danymi w tych aplikacjach. I Make pozwala Ci łączyć różne aplikacje ze sobą. Możesz połączyć na przykład Excela z Trello. My wykorzystujemy Make'a do tego na przykład, żeby po miesiącu pracy z klientem zrobić automatycznie raport z Clockify, ściągnąć wszystkie karty, które przepracowaliśmy z nim w tym miesiącu z Trello i wrzucić to w podsumowaniu do Excela, łącząc z jednej strony czas użytkowany na y, tych zadaniach i rzeczywiste nazwy tych zadań, które wrzucił nam przez Trello klient. To sprawia, że ktoś nie musi siedzieć na koniec miesiąca dwie godziny meczując te rzeczy ze sobą, tylko jeden prosty system w pięć minut weryfikując I D karty, I D, e, time trackingu w Clockify'u, generuje jednego prostego Excela, w którym widzimy wszystko, jak się działo przez cały miesiąc. Także Make to jest takie narzędzie do automatyzacji, które łączy różne rzeczy, które możecie sami bez własnej wiedzy większej technicznej już wykorzystywać do tego, żeby wiele rzeczy automatyzować. Korzystałeś z Make'a? A z Zapiera? A robiłeś jakieś automatyzacje proste u siebie? Kolejne narzędzie, bez którego nie wyobrażam sobie życia, to menedżer haseł. Jeżeli nie korzystasz z menedżera haseł, to mega Cię do tego zachęcam, bo najgorsza rzecz na świecie, jaka może być, to mieć jedno hasło do wszystkiego. W sytuacji, kiedy jakiś system zostanie złamany i hasła użytkowników wyciekną do sieci, to haker jest w stanie do wszystkich systemów, w których masz tą samą kombinację login i hasło, dostać się bez problemu, wykorzystując dane, które tam w tych systemach zgromadziłeś. No i nie trudno sobie wyobrazić taką sytuację, bo wiem wśród znajomych, że częsta praktyka to jest po prostu <laughs> zawieranie jednego hasła do wszystkich możliwych miejsc. one Password pozwala temu przeciwdziałać. one Password to jest taki safe, który zawiera wszystkie aplikacje w jednym miejscu, a właściwie linki do wszystkich aplikacji, które, z których korzystasz w jednym miejscu i loginy oraz hasła. I one Password zamyka te wszystkie hasła jednym hasłem, natomiast do tych serwisów pozwala Ci generować losowe, silne hasła, za każdym razem unikalne dla każdego serwisu.
Jeżeli możesz, to instalujesz sobie wtyczkę do Chroma, wtyczkę na telefonie i później z tej bazy one Passworda korzystasz, żeby logować się do tych serwisów. Tym sposobem, dzięki one Password możesz mieć setki, jak nie tysiące różnych miejsc, do których masz różne hasła i wszystkie bezpiecznie zabezpieczone różnymi hasłami z różnymi loginami. To sprawia, że zamiast pamiętać setki haseł czy trzymać je gdzieś w Wordzie, w Excelu, po prostu masz aplikację one Password, gdzie za jednym hasłem logujesz się do tego i wyciągasz to hasło, które Ci jest potrzebne. Kolejna aplikacja, bez której ja sobie w ogóle już nie wyobrażam życia, a którą wdrożyłem tak na przestrzeni, myślę, dwóch, trzech lat, to Loom. I w ramach Looma chyba największą korzyścią jest to, że zanim komuś przekażemy ten film z nagraniem tego, co chcemy mu opowiedzieć, to musimy najpierw poukładać myśli, które chcemy mu tym nagraniem przekazać. No i to, wydaje mi się, jest taką największą korzyścią wynikającą z korzystania z Looma, że nie robimy szybkiej dzwonki czy szybkiego spotkania, na którym marnujemy czyjś czas, żeby mu opowiedzieć o tym, o co nam chodzi, tylko jednak musimy ten czas poświęcić i przygotować się do tego, żeby mu to nagranie ogarnąć i wysłać. To sprawia, że po drugiej stronie ktoś, kto nie, nie ma czasu na spotkanie, albo po prostu działa w innej strefie czasowej, albo po prostu w innej porze dnia, może sobie takiego Looma obejrzeć i szybko zorientować się, o co nam chodzi. A Loom, jak możecie zobaczyć na moim kanale już wcześniej, to jest takie narzędzie, które pozwala nagrać to, co macie na ekranie, pozwala też do tego dołączyć wasz awatar w kółeczku, tak żeby się pokazać tej osobie i przerzucić na nią trochę swojego entuzjazmu i osobowości i komunikować w ten sposób. Także zamiast robić y, spotkania ad hoc i wyrywać ludzi z pracy, możemy po prostu im wysyłać Loomy i zostawiać je na czas, w którym będą rzeczywiście mieli chwilę, żeby się z nimi zapoznać. To też pozwala nam pracować w sposób asynchroniczny, czyli każdy może w swoim czasie opracowywać rzeczy, zostawiać je w formie Loomów i przekazywać innym do zapoznania się. Narzędzie, bez którego wiele z nas, myślę sobie, już nie wyobraża rzeczywistości codziennej, tym bardziej w tym czasie post-covidowym, gdzie wszyscy przyzwyczailiśmy się do tych spotkań wirtualnych i robimy te spotkania, kiedy tylko potrzebujemy, bez konieczności podróżowania setek kilometrów, żeby spotkać się w siedzibie firmy, to Google Meet. I ja korzystam z chmury Google'a do tego, żeby te spotkania odbywać. Alternatywą do niego mogłoby być Zoom czy Microsoft Teams. Ja jednak jestem w tej infrastrukturze Google'a dosyć mocno zakorzeniony, więc korzystam z Google Meeta i też bez Google Meeta nie wyobrażam sobie codzienności. Jeżeli jeszcze odbywacie takie spotkania face to face, spotykacie się, podróżujecie dziesiątki czy setki kilometrów, żeby coś szybko przegadać, to Google Meet jest taką alternatywą. To można byłoby trochę potraktować jako taki easter egg, bo chyba już nie ma ludzi, którzy by nie korzystali ze spotkań wideo.
Ja w swojej codzienności odbywam takich spotkań w porywach do kilkunastu, a czasem kilkudziesięciu. Oddzieją się one w obszarze zarówno spotkań produkcyjnych, sprzedażowych, marketingowych, czy po prostu operacyjnych na porządku firmy i naprawdę zorganizowane w odpowiedni sposób, często po prostu w drugiej połowie dnia, po godzinie czternastej wypełniają gęsto mój kalendarz po to, żeby się synchronizować z ludźmi, odblokować im rzeczy i czasami po prostu powiedzieć, jak dalej mają swoje rzeczy realizować w momentach, kiedy służę im jako konsultant, czy to w wewnętrznych naszych działaniach, czy to w działaniach zewnętrznych dla klientów. Także Google Meet niewątpliwie jest moim ulubionym narzędziem. Kolejne narzędzie to ten stary, poczciwy Excel i wykorzystuję go praktycznie na porządku dziennym do wszystkich moich inicjatyw. Każda rzecz, która się w jakiś sposób zaczyna, którą w jakiś sposób planuję, wymyślam, próbuję policzyć, zaczyna się zazwyczaj w Excelu. I Excel służy nam w tym momencie do prowadzenia firmy, która generuje ponad sto tysięcy złotych przychodu i w dalszym ciągu wykorzystuję Excela do tego, żeby weryfikować cash flow, żeby sprawdzać, na co idą wydatki w firmie, żeby weryfikować, jakie mamy przychody, żeby trzymać kartotekę wszystkich pracowników, żeby trakować urlopy pracowników, żeby raportować pracę do klientów. Nie ma póki co lepszego rozwiązania na to niż Excel i czasami właśnie ludzie idą w ten over-engineering, próbując różne rzeczy automatyzować, systematyzować, robić z nich wielkie, rozbudowane aplikacje, podczas kiedy Excel cały czas mógłby się do tego wszystkiego sprawdzać. Dlatego jeżeli już rzeczy zaczynają być niewygodne w zarządzaniu i trudno jest z nimi na poziomie Excela miąchać, no to rzeczywiście możemy się zacząć zastanawiać, ale w pierwszej kolejności, jeżeli coś jest na wczesnej fazie, to zazwyczaj ląduje w Excelu, no i Excel się po prostu sprawdza, czy to w postaci Excela z Microsoftu, czy to w postaci Google Sheetsów, które też dzięki temu, że są chmurowym rozwiązaniem, pozwalają nam uruchamiać w ramach nich wiele różnych ciekawych automatyzacji. Excel, słuchajcie, w wersji Google Sheet jest rozwiązaniem na tyle elastycznym, że na bazie jego danych, które są w nim zbierane, możemy budować coś takiego, co się nazywa AppSheet, czyli rozwiązanie ze stajni Google'a, które pozwala nam tymi Excelami zarządzać jeszcze lepiej przy pomocy różnych zewnętrznych systemów, jak dashboardy, jak kontrolki do zarządzania, jak różnego rodzaju suwaki pozwalające różnego rodzaju zakresy danych wybierać. I AppSheet jest na tyle elastyczny, że jeden z naszych klientów, Lean Action Plan, zdecydował się przy pomocy AppSheetu stworzyć produkt, który nazwał system Zapro, który umożliwia na bazie różnego rodzaju Exceli zgromadzonych w firmie produkcyjnej tworzyć dashboardy, systematyzować informacje i zyskiwać jeszcze więcej widoczności w ramach tych wszystkich Excelków zgromadzonych w fundamentach firmy. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak to może wyglądać w jeszcze wyższym poziomie, no to zapraszam Was na system zapro kropka p l, gdzie nasz klient Lean Action Plan właśnie przy pomocy różnego rodzaju Excelów zgromadzonych w Google Sheet i AppSheet tworzy takie narzędzie jak system Zapro.
No i prawda jest taka, że mimo tego, że mamy masę aplikacji, systemów, narzędzi do y, mierzenia, zarządzania y, zadaniami, to i tak czasem po prostu trzeba coś ręcznie zapisać. Ktoś zadzwoni, rozmawia się z nim, trzymając jedną ręką telefon, a w drugiej długopis. No i trafia to wszystko do jednego naszego zaufanego miejsca, jakim jest taki papierowy notatnik. I taki papierowy notatnik, mimo tego, że nie jest narzędziem online'owym, to cały czas służy mi w mojej codzienności przedsiębiorczej czy menedżerskiej jako coś, co zbiera wszystkie moje nieuczesane myśli, jak widzicie. Nieuczesane. <laughs> Tutaj czasami jak ktoś coś ode mnie szybko chce, to ja sobie to zapisuję w papierze. Jeżeli ktoś, yy, jeżeli przyjdzie mi do głowy jakaś ciekawa myśl, to ją zapisuję w papierze. Jeżeli chcę zrzucić coś, co mnie irytuje, ale nie chcę o tym póki co myśleć, zapisuję to w papierze, a później na koniec dnia, jeżeli było coś tam wystarczająco ważnego, żeby wylądować w Nozbe, a potem zostać zdelegowane, to sobie to przeglądam i z tego mojego notesiku wybieram. Więc takim narzędziem finiszującym ten nasz dzisiejszy materiał jest właśnie prosty, stary, dobry, analogowy notes. To tyle. To dwanaście narzędzi, które wykorzystuję do tego, żeby na porządku dziennym lepiej realizować pracę dla naszych klientów, lepiej pomagać mojemu zespołowi się rozwijać i pracować nad rzeczami, które robimy w agencji i przy tym wszystkim po prostu zwyczajnie nie zwariować w trakcie codziennej pracy przedsiębiorczej. Mam nadzieję, że wnioski i pomysły tutaj zebrane pomogą Wam też troszeczkę uporządkować Waszą codzienność i realizować te rzeczy w sposób jeszcze bardziej efektywny. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!